Wiesz co? Nie wiem, czy mi ten złoty kolor tutaj tak by pasował. Jakbyś mi dał zielony, bo zielony byłby super. Dasz mi zielony. Offczarek! A kto to jest? Człowieku. Czy... No dobra. Chyba mi nic nie zrobisz, co? Chyba, no tak po prostu wisisz sobie. Dobra. <laughs> To jest chyba tak tylko, żeby wiadomo było, o co chodzi, co? No mi nic nie zrobi. Nie, nic mi nie zrobi. Dobra, to mogę zaczynać. Cześć dzieciaki. Cześć dzieciaki. Cześć dzieciaki. Wiecie co? Piękna jest ta ziemia. Piękny jest ten wszechświat, każdy włos owczarka. Wszystko jest piękne, bo Pan Bóg to stworzył. Pan Bóg stworzył też człowieka i umieścił go w ogrodzie Eden. Przepiękny ogród. I w tym ogrodzie było jedno drzewo, z którego owoców człowiek nie miał korzystać, nie miał jeść owoców z tego drzewa. Zastanawiacie się może, no ale tak czemu? Bez tego drzewa to tak nie szło, nie dało rady, przecież tak ze wszystkich można byłoby jeść, byłoby fajnie. Nie byłoby kłopotów, nie byłoby węża i byłoby fantastycznie. Bez grzechu i tak tego. Jednak nie byłoby tak fajnie, bo wiecie co? No bo jak masz kogoś kochać, nie? No to musisz go kochać, bo chcesz. Bo to wybierasz, że masz jakiś wybór, że go kochasz albo nie. I wtedy go kochasz, bo wybierasz, że kochasz. Rozumiecie? Ja trochę rozumiem, ale jeszcze wam trochę poopowiadam. <laughs> No bo zobaczcie, jakbyście nie mieli wyboru i tylko mogli kochać, no to tak jakby, no to bez wyboru to tak słabo. To tak bez wolności. To tak musisz mnie kochać i kropka. A jak masz wybór, to już zupełnie inna rzecz. To wtedy ja wiem, że ty wybrałeś, że chcesz mnie kochać.
No to ja tak, to ja chcę. No i po to to drzewo. Pan Bóg postawił to drzewo i mówi, no to wybierajcie. Jesteśmy przyjaciółmi, kochamy się? Czy nie? No i wszystko było dobrze, wszystko było dobrze. No i zaczęła się. Nigdy z wężem nie grajcie. Nigdy. Z żadnym wężem. Oczywiście mam na myśli nie węża jako węża, tylko mam na myśli szatana, diabła. O, to stworzenie takie, które się zbuntowało i stwierdziło, że ono, cały ten plan Pana Boga to pogrzebie. Że on sobie stworzył jakiegoś człowieka i że się tak kochają i że może być tak dobrze. Nie. On to wszystko po prostu rozwali w pył. Ale jak on to rozwali? <laughs> To nie tak, że przyjdzie z armatą i puch, puch, i rozwali to. Nie. To zupełnie inna para kaloszy tutaj. On przychodzi i zaczyna gadkę. On wie, że zniszczenie tego wszystkiego to też jest tylko decyzja człowieka. On musi zdecydować. Więc zaczyna gadkę. A, to prawda, że z wszystkich drzew tu nie możecie jeść? I po prostu w ogóle zero gaduchy powinno być. Ewa powinna w ogóle w to nie wchodzić, a ona zaczyna gadać i gadać. On sobie myśli, a no tak, taki miły, miły wąż gada, to ja też pogadam. No i wiecie, jak się skończyło, nie? No właśnie. Ona zjadła owoc. On zjadł owoc. W sensie nie wąż. Adam. No i oczywiście jeden i drugi w ogóle nie odpowiedzieli. W sensie nic, oni nic. To ona, to on, to ona, to on. I na siebie zaczynają zwalać. A tak się kochali. Wszystko pomieszane. Wszystko. Tą decyzją właśnie. Bo człowiek zdecydował, że nie będzie ufał Panu Bogu. Że może Pan Bóg coś ukrył, że może Pan Bóg nie tak do końca ich kocha. Zaufał człowiek temu wężownikowi. Znaczy, <clears throat> nie temu. Szatanowi zaufał. A stracił zaufanie do Boga. Sam człowiek chciał wiedzieć, co jest dobre, a co złe. Chciał być potężny. No to macie. Tak się zaczyna ta historia. Kilka kart Biblii, zobaczcie, weźcie do rąk Biblię i zobaczcie. Kilka pierwszych kartek i już zaczyna się niezły bałagan. No. I całe, wszystkie pozostałe kartki w Biblii, to Pan Bóg stara się poukładać to wszystko na nowo. To jest misja ratunkowa. Pan Bóg ratuje człowieka.
Człowiek wybrał, no i teraz Pan Bóg bierze misję ratunkową na siebie. Niezły to jest Pan Bóg. Ja to nie wiem. Ja to nie wiem, co bym zrobił. Ja bym się pewnie zdenerwował. No przecież było tak dobrze i nie zaufaliście mi. Ech, Pan Bóg jest dobry. Dzieciaki, kończymy, bo już chyba długo jesteśmy przed ekranem, a nie wolno długo być przed ekranem w adwencie. Trochę tylko. Trzymajcie się i do zobaczenia do jutra. Powiem ci, ja to bym posurfował na bicie. Na jakimś bicie. Mimo że koniec, plansza końcowa, jutro zaczniemy wszystko od nowa. Możesz więc zrób to, bo się lubimy. Zostaw komentarz, daj łapkę w górę i prześlij film dalej. Czy ja kleję rymy? Siadło, co? Spodoba im się.